Siemanko widzowie, jestem ja, K R T i dzisiaj jesteśmy na CraftMC na trybie Anarchia S M P i dzisiaj robimy opening skrzynek e, epickich, z-, zwykłych i złotych, więc zaczynajmy. Mam trzydzieści sześć kluczy zwykłych, e, dwadzieścia cztery epickie i trzydzieści złotych. Zacznijmy sobie od zwykłych. Cegła. Mamy pełen ekwipunek, więc mm, wrzućmy sobie niepotrzebne itemy. Możemy robić opening. Hmm, diamentowy kilof, diamentowe buty, diamentowe buty, ruda szmaragdu, kolejna kamień, cegła, bambus, ten blok kwarcu, melony. O, złoty klucz, ruda żelaza, ruda diamentu, nasiona, bambus, róża cegła, pryzmaryn, zupę, ten, nasiona, speedrun. I tak, takie rzeczy mamy. Sobie lecimy złoty klucz, jaj, jajko wielbłąda, dodatkowe serce. Zaklęta książka, ułamki, pałeczki, patyk lewitacji, o, kolejne dodatkowe serce. O, jajko wieśniaka, to mi się przyda do farmy, diamenty, o, głowa smoka. Pałeczki blaze, zaczarowania, o, za, anarchiczny mieczyk, jeden procent, ale dobra, za czterdzieści tysięcy pójdzie. Anarchiczny hełm, dobra, jajko krowy. Pięknie, do-, kolejne dodatkowe serce mamy już, dziewięć serc mamy. Kolejna książka, niepodatność. Pięknie, piękny unboxing. Oddech smoka, diamenty, jajko krowy. O, złote jabłko, dobra, dobra. Ładnie, ładnie to wygląda. Chyba nie potrzebuję, ale regeneracja. Zaczarowania mamy. Ładnie, jeszcze mamy dziewięć serc. I co, lecimy epicki. Złote ja-, jabłka. Proszę, aby korona anarchii wypadła. Złote jabłka. An-, ona spodnie dwójki. Pięknie. Trójząb. Anarchiczna łopata, zaklęta książka jaka. Drobno. Nie jest to źle. Ona, kolejna łopata. Kowal, zajęcia kusza, szablon. Totem nieśmiertelności, szablon, szczotka, szablon, zaczarowanie. Anarchii wypadła. Szablon, buteleczki expa. Zaklęta książka, spowolnienie, szablon, butelki, atak lewitacji, złote jabłko. Dodatkowe serce. No niestety nie wypadło nam to, co bym chciał. Niestety, ale jest unboxing. Ładnie to wygląda, ale liczyłem na coś innego.
piętnaście serc to rynek. To jest sto pięćdziesiąt tysięcy z piętnaście. No. No te jabłka nie są już dużo warte. Magiczne itemki sobie też sprzedajmy. To sobie sprzedamy na rynek. Za sześćdziesiąt tysięcy. Mieczyk. Szóstka. Trzy. Dwa. trzydzieści siedem, dobra. I teraz mogę sprzedać. Bo za sto. No. Na miecz. Za sto pięćdziesiąt. To by było na tyle. Dziękuję za odcinek. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Siema.